Słuchajcie, z racji tego, że mnie wyrzucili z uniwerku za łączenie fizyki z logiką świata, z opisem logiki świata, no to narozrabiałam jeszcze bardziej, połączyłam wszystko, odwróciłam wzór Einsteina i dałam im odpowiedź na TikToku. Skoro nie chcieli mnie słuchać, słuchajcie, no to wy będziecie pierwszymi osobami, które dowiedzą się, że Einstein popełnił błąd. Gdzie Einstein popełnił błąd? Yy, Zblokowała go wiara w Boga, to jest wiara w to, że nie tyle samego Boga, co w to, że jest określony porządek na tym świecie. Faktycznie jest, tylko on go zakłócił i dlatego nie rozumiał tego wszystkiego, bo to on był tym problemem i nie potrafił tego odwrócić do siebie. A ja w Boga, Boga zakładałam bardzo długo, że go nie ma, aż do momentu, gdzie dotarłam tutaj i zdałam sobie sprawę z tego, że nikt nie może tego wiedzieć. I tak, ja sobie rozrysowałam coś takiego, ok? Później trafiłam przez przypadek na to, co zobaczyłam u niego i on tutaj sobie rozpisał na górze obszar absolutnej przeszłości i przyszłości, uważając, że nie mamy na to absolutnie żadnego wpływu, a uwierzcie, że mamy. I teraz tak, żeby połączyć wszystko w spójną całość, ale totalnie wszystko, to musimy odwrócić po prostu wzór. I teraz tak, to co było produktem, świadomość staje się źródłem, to co było przyczyną, materia, energia staje się efektem. Odwrócony wzór jako zasada spójności, czyli świadomość to różnica pomiędzy tym, co jest materią, a tym, co jest możliwe, e, czyli energią. To oznacza, że świadomość nie jest formą energii, ale zdolnością jej rozróżniania, czyli obserwacją. Dlaczego odwrócenie jest konieczne? Po odwróceniu wchodzisz w perspektywę twórcy, a nie obserwatora. Zyskujesz możliwość widzenia z obu stron, z wewnątrz i z zewnątrz. Zaczynasz łączyć e, zjawiska, które wcześniej wyglądały na oddzielne. Świadomość w stanie odwrócenia wzoru widzi jednocześnie, jak coś powstało i czemu powstało właśnie tak.